Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Jedi Academy. Witam was w tym samym momencie, w którym zakończyliśmy sobie ostatni odcinek, gdyż okazało się, że jednak czegoś wam tutaj nie pokazałem. Nie jest to zbyt ważne, no ale chciałem, żebyście sobie zobaczyli pełnię jakby tego, co tutaj też i ja zobaczyłem. Zatem przechodzimy do Akademii.
Look, Jaden, I know better than almost anyone here that the dark side is tempting, especially in the middle of a fight. But you better watch it, okay?
A właśnie, a w międzyczasie mamy taką informację o tym, że niby zbyt wiele gniewu jest we mnie, że niby zbyt wiele, jakby zbyt, zbyt biegle posługuję się ciemną stroną. Co jest ciekawe, ja sobie wcześniej sprawdzałem to, przechodziłem jakby dalej do tej akademii i też mi się to po- pojawiło, ale pojawił się Luke, a nie Kylie, to jest ciekawe. No dobra, nieistotne w sumie. Przechodzimy więc do tej akademii, zobaczymy, co tam będzie ciekawego do roboty, co nam ciekawego powie tutaj mistrz Skywalker.
The disciples of Ragnos are getting bold. They've managed to siphon force energy from every site that was mentioned in my journal. We still don't know what it is they're planning to do with the energy, though. It's imperative that we track down the leader of this cult.
But how? If they've already hit every place in your journal?
There are several places I didn't mention by name that they've discovered, like Dagobah. My fear is that they may use clues in my journals to discover other places. We need to beat them to these locations. Considering how we lost a student last time, we must be very cautious. Everyone will travel in pairs. Kyle, Jaden, you'll be going to Vjun.
Vjun? Isn't that just a big dead rock?
It also happens to be the location of one of my father's strongholds.
Okay, so it's a big dead important rock.
Streen, you and Tionne are going...
This ought to be interesting. I'd heard rumors that Luke had been to Vjun, but he never really talked about it.
Vjun is dangerous. The dark side is strong there, oppressive. Be extremely careful.
Sure, Luke. Don't worry.
Okej, zatem lecimy na Vjun. No ale dobra, typowa tutaj rzecz, którą musimy zrobić, czyli wybranie broni. Dobra, weźmy sobie na przykład te bronie. Mm, nie wiem dokładnie, jak ta misja będzie wyglądała w całości, więc yy, nie będę, nie wiem właściwie, które bronie będą tutaj naj-, mi najbardziej przydatne. A ty, ale tym razem weźmiemy sobie e, może tę broń, nie, niekoniecznie ten elektromagnetyczny mm, karabinek. Dobra, taki więc zestawik sobie bierzemy. No i polecimy pewnie na to Vjun. Tak jak mówił tutaj Luke Skywalker, to jest jedna z, tam będzie jedna z twierdz, byłych twierdz jego, jego ojca, w której niby mogą się skrywać przywódcy kultu Ragnosa.
Great. Looks like somebody's home. Luke sure knows how to pick 'em. We'll set down in that canyon and try to sneak into the castle.
Także jak widzicie, wylądowaliśmy już sobie na Vjun. No i cóż, sprawdźmy sobie, co musimy tu zrobić. Dostań się do twierdzy Bast przez opady kwasu. No i właśnie, ten kwas, ten deszczyk zielony, który widzicie, pada nam z góry. To chyba najbardziej wnerwiający przeciwnik, bardziej nawet niż ten grubas z poprzedniej misji. Pamiętam dosyć dobrze akurat tę misję, mm, pamiętam mniej więcej, co tu trzeba było zrobić. No i właśnie ten deszcz, zaraz zobaczycie, dlaczego jest bardzo wnerwiający, a tymczasem mamy pierwszego, widzicie, przeciwnika. To jest właśnie, kurczę, nie pamiętam jak, jak się nazywa jakby ta postać, ale mm, to jest rodzaj szturmowca. Dobra, no widzicie, dlatego właśnie to jest wnerwiające, bo ten deszcz cały czas nam zadaje obrażenia i tak naprawdę cały czas będziemy starali się go unikać, będziemy starali się, yy, aby ten kontakt z nim był jak najmniejszy. Okej, teraz się ukryłem.
Looks like the welcome wagon's arrived.
Widzicie już dlaczego?
What are these things?
Ojej, oj.
Must be some kind of trooper.
No właśnie dlatego. Widzicie, oni ciekawy, ciekawy nawet sposób walki mają, ci szturmowcy.
We're gonna have to run from cover to cover. Keep out of the rain as much as possible.
Mają jakieś takie pchnięcie. Co prawda słabe, no ale jednak odrzucające dosyć, dosyć mocno. Yy, które właśnie stosują, po czym uderzają tym swoim atakiem, tym swoim karabinkiem, który zresztą zaraz wam pokażę, pokażę wam też, jak on działa. To się nazywa Stoker, Stoker Confusion Rifle. No i właśnie, zobaczycie sobie zaraz, <laughs> jak silna to jest broń. O, widzicie, nawet przeciwko nim sobie to sprawdzimy. No widzicie, gniecie ich niemiłosiernie. Także z nimi sobie poradziliśmy, nie mam problemów, pełna amunicja tego. Myślę, że w takich trudniejszych momentach to będzie naprawdę, naprawdę przydatne. Okej, jest i Kylie. Zielony widzicie od tego deszczu.
Joking, right?
No jest też jakaś śmieszna grupka szturmowców, takich zwykłych już. Ale tego gościa nie lubię, kurde. On mi zawsze strasznie uprzykrzał życie, a Kyliego co? Już nie ma. No pewnie. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie, nie ma na co czekać za bardzo.
Joking, right?
E, jesteśmy jakby w takich, o ile dobrze zrozumiałem, jesteśmy w takich jakby podziemnych przejściach, e, które mogą nas zaprowadzić do tej fortecy. Okej, tutaj widzicie, łatwiutko to idzie, nie ma raczej problemów z tym. Ale podładujemy się. Kurde, nie mogę trafić w to. No spoko, więc lecimy dalej. Hmm, skąd my idziemy? Stamtąd. Stamtąd przyszliśmy, tu idziemy, okej. Aha. No spoko, tego w sumie się nie spodziewałem za bardzo. Jest i Sid, widzicie. Ostatnio w misjach zaczęli się pojawiać i to jest naprawdę fajne. Będzie ciekawiej, nie tylko takie bicie szturmowców biednych. No tylko, że dwóch na jednego trochę nierówne szanse, no ale okej, no tak, tak też bywa.
Najpierw, słuchajcie, tego sobie zabiję, tylko ten mnie wnerwia tak naprawdę z tych szturmowców. Reszta to są tacy, wiecie, na jedno uderzenie tak naprawdę goście. Okej. Ale słuchajcie, ja tutaj pamiętam, że była jedna ciekawa rzecz, którą warto sprawdzić, zrobić. Otóż warto sobie iść właśnie do tych korytarzy. No właśnie, kto tutaj jest, już widzicie. Ale Kylie zajmij się nim. Widzicie, Kylie oporny, ale nie mówiłem chyba tego jeszcze, ale Kyliego naprawdę warto wykorzystywać do walk właśnie z tymi szturmowcami, z tymi takimi lepszymi szturmowcami. Widzicie, on sobie tutaj poradzi całkiem nieźle. O, ten się akurat zablokował, to, to on sobie... Z nim to nawet ja sobie poradzę. Ale normalnie to wcale walki z tymi szturmowcami nie są takie proste, jak widzicie. Oni no jednak potrafią sporo obrażeń zadać w jakiś bardzo nieoczekiwany przez nas sposób.
This one's mine.
Okej. Czyli z jednym sobie daliśmy radę. No ale ja wam właśnie mam coś do pokazania jeszcze. O, widzicie, Kylie właśnie poleciał już do tego drugiego szturmowca, którego spróbujemy zabić.
You think you can take me?
Dobra, jest już po kłopocie, więc można wbijać, słuchajcie. Bo na górze jest coś yy, ciekawego, to znaczy tam jest... Kurczę. Tam jest sekretna arena. No, zaraz już zobaczycie. Właściwie no nie jest jakaś bardzo... Ojej, oj. Nie jest jakieś bardzo sekretne, ale...
This one's mine.
No widzicie, niestety, tak to wygląda, tak wyglądają ataki tego gościa i... No... Potrafi zabić, potrafią zabić naprawdę. No dobra, poczekajmy aż Kylie zabije. No trochę taki głupi sposób wybieram tej walki z nimi. Wiem, że tego się nie ogląda najlepiej, kiedy tak naprawdę Kylie odwala za nas całą robotę.
You think you can take me?
Okej. Już po kłopocie. Zatem tak jak mówiłem, po... Kurczę, to nie chciałem zrobić. Pokażę wam teraz tę sekretną arenę, ona była bodajże tutaj, tak jest. Jest i sekretna arena, słuchajcie, parę jakichś tam paczek detonacyjnych. No w sumie <laughs> takie pierdoły w ogóle raczej nie jakieś, nie jakieś bardzo nam przydatne. Okej, no to możemy chyba się już cofnąć, już tutaj niczego więcej z tego co wiem nie ma. O, dobra, mnie zaraz zabije to. Okej, podleczymy się i teraz musimy iść tutaj. Jest tu nawet, widzicie, punkt kontrolny. Oni jeszcze nie wiedzą, kto tutaj idzie. Dobra, pięknie. No to cóż, lecimy dalej, słuchajcie, tutaj za bardzo nie ma na co czekać. E, cały czas właściwie <laughs> pewnie będziemy mieli do czynienia z tym samym, czyli będziemy musieli czyścić te korytarze z różnych przeciwników, zanim w ogóle dojdziemy do tej twierdzy, fortecy, zwał jak zwał. Tylko byle ten Kylie mi tutaj pomagał, to od, ra od razu szybciej trochę to pójdzie. Dobra, ale może tutaj coś ciekawego też mamy? No chyba niezbyt. Dobra.
No to idziemy dalej, słuchajcie, jest punkt, punkt kontrolny. Czyli może coś ciekawego zaraz się będzie działo, słuchajcie. O, jest, pięknie. No, też dużo tego, jak zwykle, bardzo, bardzo dużo tych wszystkich apteczek i tak dalej. Oni wiedzą, że ja będę grał w tę grę i będę tracił tutaj życie, amunicję i wszystko w zbyt szybkim tempie. Okej, ale akurat z amunicją widzę nie ma problemów. Mamy też tego Stalkera. Więc sobie możemy z nim trochę polatać, bo ja też wiem, co tutaj się... Co tutaj będzie, co się zaraz stanie. Właśnie to. Oho. Czyli trochę jednak ten deszczyk odczujemy. Mm, no dobra, trudno. Słuchajcie, lecimy dalej, lecimy. Tutaj niczego ciekawego nie ma. Ale jak, jeśli widzę, że jeśli będziemy biec blisko tej jakby skały, no to aż tak nie będziemy tracić. Więc tak też będę się starał biec, żeby po prostu mnie to nie dosięgało. Ojej, oj. Kurde, rozwaliłem sobie wieżyczkę, chciałem sobie z niej postrzelać. Kurde, słabo, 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 naprawdę. Kurczę, to jest dziwna rzecz, wam powiem szczerze, bo pamiętam, że jak... Że tutaj z tej wieży... Chwila, możemy tu na górę wejść? Pamiętam, że z tej wieżyczki można było strzelać do... No właśnie, do tych szturmowców, tych takich lepszych. Podczas gdy jak ją rozwalimy, widzę, że ci szturmowcy w ogóle się tutaj nie pojawiają. To jest ciekawa sprawa, naprawdę zdziwiło mnie to mocno. Yy, pamiętam właśnie, że takie coś tu miało miejsce. Co ten człowiek robi, to nie wiem. A jednak, a jednak są. <laughs> I teraz to będzie słabe trochę. Ale w sumie mamy tego Stalkera, dobra, jakoś damy radę, słuchajcie, jakoś sobie poradzimy. Podbiegnę na jakąś w miarę bezpieczną odległość. Dobra, jest pięknie. No ciekawa misja, ale trochę monotonna, bo cały czas właściwie robimy to samo. Cały czas walczymy z tymi szturmowcami. Jeden raz się Sith pojawił, aż jeden raz. No ale, no dobra, no słuchajcie, no to jest taka misja raczej dłuższa, bo zazwyczaj te misje, które są po wizycie w Akademii, są takimi misjami dłuższymi. Nie wiem, czy zauważyliście, w sumie, w sumie ich <laughs> no, nie było póki co jeszcze, bo była misja jedynie na Hoth. No jedna misja była, z tego co, co pamiętam, czy jeszcze jedna była jakaś? Nie wiem, w każdym razie one zazwyczaj są troszeczkę dłuższe niż te takie typowe misje, mm, które sobie możemy wybrać. Tutaj wyboru niestety nie mieliśmy. No i cóż. Hmm. To jest chyba ta twierdza już, ale o ile dobrze pamiętam, to tutaj żadnego wejścia nie było. Więc lecimy dalej, słuchajcie. Aha.
Take cover.
Guess they're expecting us now.
Pewnie tak.
Okay, we'll have to get to that turbo laser and take out the bomber first.
Mhm. Czyli celem jest, no właśnie, dostanie się do tego działeczka i zniszczenie nim bombowców. Dobra, tak też zrobimy. To działko jest tutaj chyba, na górze. Aha. Dobra, zapiszemy sobie. Mm. To wygląda jak winda, ale <laughs> chyba nie możemy z niej sobie skorzystać niestety. No nie wiem, nie usłyszałem, co muszę zrobić, ale to jest nieistotne, słuchajcie. Eee, o kurde. Cholera. Chociaż raz się przydał. Dobra, teraz musimy szybko poszukać jakiegoś wejścia właśnie mm, na tę całą wieżyczkę strzelniczą. Nie mam pojęcia, gdzie ono może być, no ale <laughs> pewnie, pewnie zbyt wielu dróg tutaj nie ma. Okej, to gdzieś było z tej strony. Tu jest zablokowane. Hmm, ktoś mnie chyba goni. Co mamy tutaj?
You should run.
Jakieś rury. Kurde, co to jest w ogóle? To nic ciekawego, słuchajcie, nie znajdziemy. Kai sobie tam da radę. O, tu widzę, że są jakieś drzwiczki. No to idziemy, słuchajcie, pakujemy się tutaj. Hmm. Dobra. O kurde. Czy to idzie rozsadzić? Pewnie nie, ale lepiej będę uważał, słuchajcie. Kurde, gdzie ten Kylie jest? Dobra. Co my tutaj mamy ciekawego? Jakaś zepsuta winda, to nas nie interesuje kompletnie. Yy, coś my tu mamy? Chyba nie, chyba nie, słuchajcie. Tutaj też nic nie ma, no to sobie wejdziemy jednak na górę, tam może coś jest. Kurde. Jakoś mi nie idzie to skakanie. Dobra, tu jest jakaś dróżka, którą sobie możemy iść. A, zapiszemy. Nie wiem kompletnie, czego się spodziewać. Ojej, oj. No tego się nie spodziewałem akurat tutaj. No, wreszcie równy pojedynek, dwóch na dwóch. Można się bawić. Dobra, tutaj coś jest, tutaj niczego nie ma niestety. No okej, no, zrobiło nam się trochę ciekawiej. Kurde, co za gnój, no. Ach.
This one's mine.
Aha. Widzę, że naprawdę sporo jest tutaj walk z tymi szturmowcami. Sporo będzie z nimi pewnie zabawy jeszcze niedługo. Ale w sumie czemu się dziwić, no. To jest w miarę, <laughs> o kurde, w miarę normalne, że to szturmowcy bronią y, dostępu jakby do imperialnych jakichś tam fortec i tak dalej. Kurde, a Kylie oczywiście uciekł, słuchajcie. Ka- na Kyliego to jednak liczyć nie można. No, teraz się pojawił. Jak już, jak już sobie poradziłem, to się, to się pojawił nagle. Dobra. Zapiszemy sobie. Kurde, bo to jakieś mówię, to są jakieś takie tereny podejrzane. Ja tutaj nie wiem, co może się pojawić nagle. Może jakiś Sith znowu wyskoczy. Hmm, to niczego nie ma na szczęście. Kurde, puste te korytarze w ogóle. No dziwne, sporo, sporo tych korytarzy naprawdę jest do przejścia.
Okay, the turbo laser should be on the other side of this door.
Mhm, tylko jak je otworzyć?
<clears throat> It's locked. There was a control room back there.
To Kylie jednak nie należy do takich najbardziej bystrych.
Wait here and let me know if I get it open.
Okej, czyli... Czyli, czyli cóż, musimy sobie poradzić... Ojej, oj, w jakiś inny sposób. Oj, kurde, ten jest jakiś mocniejszy, wam powiem. Muszę, powiem wam, nauczyć się korzystać raczej z tych kombosów też, bo ja wiem, że moja walka jest taka bardzo... bardzo prosta i polega na, na klikaniu byle czego właściwie. Jedynie teraz było w miarę celowe, co zrobiłem. No ale dobra. No, nie, no nie, nie, nie otworzą się raczej same z siebie. Okej, ale...
That's it, Kyle. I'm going in.
A jednak, a jednak sobie dał radę Kai. Dobra, no to możemy sobie teraz skoczyć już do tego działka. No i chyba zniszczymy to, co mieliśmy tutaj zniszczyć. No, łatwo poszło raczej.
Great. Let's get to the castle.
Jest to ich trochę więcej? Chyba nie. Dobra. No i co teraz? Dostań się do twierdzy Bast. Czyli tak, to było już... Czyli ten cel, który już znamy od dłuższego czasu właściwie, nic nowego. Okej. Gdzie teraz? Pewnie tutaj, bo tak to zazwyczaj wygląda. Czyli widzicie, sporo, sporo naprawdę tych jakichś umocnień, sporo tych takich budynków, które mają tak naprawdę chronić jakby no, tę fortecę od zewnątrz. Przejdź przez grunty Bast i znajdź wejście do zamku. Kurde, nie wiem, autor tego tłumaczenia naprawdę zamiennie totalnie stosuje słowa zamek, twierdza, forteca i ja wam powiem szczerze, sam nie wiem, co to już jest.
All right, this couldn't get any better. Now we need to get up into the castle. There's a turbo lift over there.
Teraz jesteśmy w jakimś, nie wiem, hangarze, który pewnie ma być wejściem do tej całej twierdzy. Znaczy wejście, no pytanie czym jest, bo nie mam pojęcia.
Down. Ever feel like you're not welcome?
Tutaj może to być jeszcze kawał drogi tak naprawdę.
Let's see if we can find another way out of here.
Dobra, mamy poszukać z tego co zrozumiałem wejścia, słuchajcie. Znaczy wejście, gdzieś tutaj ma być jakieś przejście.
They've always locked the door. You'd think they'd have learned by now.
Okej, weźmiemy sobie broń.
Znajdź drogę do górnej części twierdzy. Dokładnie taki cel mamy teraz, ale słuchajcie, to byłby koniec tego odcinka.
Doesn't look like there's a key.
Dzięki wielkie za uwagę.
That would be too easy.
Kurde, ten mi tutaj gada cały czas jakimś kluczem, nie wiadomo czym. W każdym razie dzięki wielkie za uwagę.
A console to unlock the door is probably hidden in some room twelve floors up or something.
Zobaczymy się w kolejnym odcinku, w którym oczywiście będziemy kontynuowali tę misję na Vjun. Z mojej strony to wszystko.
How does that make sense?
Dzięki wielkie za uwagę jeszcze raz. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!